Talar 1634 rok Władysława IV Wazy, wybity w mennicy w Bydgoszczy. Rzadka moneta. W tym przypadku mamy do czynienia z ładnym egzemplarzem. Moneta ma sporo takiego nalotu, szczególnie po stronie herbowej, ale jeśli chodzi o świeżość, o połysk, to jest naprawdę ponadprzeciętny egzemplarz. Poprawnie wybity, z dużą ilością właśnie takiego menniczego lustra, ale też z troszeczkę chropowatą powierzchnią, ale jak na ten typ monety to mamy tutaj do czynienia z naprawdę bardzo solidnym i zdrowym egzemplarzem.